Ruszył nabór elektroniczny do miejskich przedszkoli. Podczas sesji Rady Miejskiej radny Drabek zaproponował organizację miejskiej kampanii zachęcającej podatników z Bielska-Białej do odpisu 1% podatku na rzecz stowarzyszeń i fundacji działających w naszym mieście. Radni przyjęli sprawozdanie z działalności komendanta miejskiego policji w Bielsku-Białej za ubiegły rok. Od kilku dni, chcąc zatelefonować do ratusza, nie musisz posiadać telefonu. Wystarczy internet, komputer i mikrofon. W Urzędzie Stanu Cywilnego jubileusze pożycia małżeńskiego. W minioną środę i czwartek kolejne dwie tury małżonków świętowały swoje złote gody. Ruszył nabór elektroniczny do miejskich przedszkoli. System elektronicznego naboru do placówek przedszkolnych sprawdził się w ubiegłym roku. Oszczędza czas i energię rodziców oraz usprawnia pracę urzędników Miejskiego Zarządu Oświaty. W tym roku limit wolnych miejsc w przedszkolach zapełnia się bardzo szybko. Już pierwszego dnia naboru serwery MZO pracowały na wysokich obrotach. Wygląda więc na to, że rodzice uważnie śledzili komunikaty i datę rozpoczęcia naboru.
Do 10 marca trwa kolejny nabór elektroniczny do przedszkoli. Chciałbym przypomnieć tym rodzicom, którzy zapomnieli o tym, żeby to zrobili. Procedura jest opisana na naszych stronach, jest zakładka nabory, wystarczy tam wejść, zobaczyć, jest dokładna instrukcja, w której rozpisano poszczególne kroki, ale gdyby nawet rodzice mieli z tym problem, wystarczy udać się do najbliższego przedszkola, do tego przedszkola, które zostało wybrane i tam pracownik przedszkola pomoże wypełnić odpowiednie, że tak powiem, dokumenty, przygotować to wszystko.
Dużo miejsc przedszkolnych przygotowało miasto w tym roku, na przyszły rok?
Powiedziałbym tak, że jest tyle miejsc, ile w ubiegłym roku. Zazwyczaj w momencie naborów nie wystarcza dla wszystkich chętnych. Zgodnie z przepisami miasto ma obowiązek przyjąć dzieci 5- i 6-letnie. Te dzieci, których rodzice i opiekunowie takie dziecko zgłoszą. Właściwie w żadnym samorządzie nie wystarcza miejsc dla wszystkich chętnych dzieci, począwszy od trzeciego roku. Natomiast w czasie roku potem pojawiają się wolne miejsca wskutek różnych ruchów i dokonujemy jeszcze uzupełnień. Nawet po tym naborze, gdyby się okazało, że potrzeba, będzie nabór uzupełniający także.
Podczas sesji Rady Miejskiej radny Drabek zaproponował organizację miejskiej kampanii zachęcającej podatników z Bielska-Białej do odpisu 1% podatku na rzecz stowarzyszeń i fundacji działających w naszym mieście. Idea jest prosta i logiczna. Skoro podatnicy nie korzystają z przysługującej im możliwości lub przekazują 1% podatku na rzecz organizacji pozarządowych, to dlaczego by nie przekonać ich, aby te pieniądze wędrowały do organizacji działających w Bielsku Białej lub do takich, które działają na rzecz Bielszczan? Z korzyścią dla nas samych, ale i darczyńców, którzy na miejscu mogą sprawdzić, jak ich dotacja jest zagospodarowywana.
W naszym mieście jest szereg organizacji posiadających status organizacji pożytku publicznego. Mogą pozyskiwać środki z odpisu 1%, jednak w zderzeniu często z dużymi fundacjami czy też organizacjami, które posiadają dostęp do potężnych mediów, po prostu taką rywalizację mogą przegrywać.
Na stronie internetowej naszego urzędu są wszystkie organizacje pozarządowe pożytku publicznego, które mają prawo do 1%. Również już w magazynie też się to pokazało, spis wszystkich organizacji pożytku publicznego, co nie zmienia faktu, że być może trzeba jeszcze zrobić więcej dla promocji, żeby to zostało w naszym mieście. Jak powiedziałem, i na stronie internetowej, i w magazynie już się spis ukazał.
Radni przyjęli sprawozdanie z działalności komendanta miejskiego policji w Bielsku-Białej za ubiegły rok. O stanie porządku i bezpieczeństwa publicznego w mieście samorząd na swoich posiedzeniach informowany jest na początku każdego roku. Jest to najlepszy czas na podsumowanie działań i przedstawienie statystyk. Jak wynika z zaprezentowanych danych, miniony rok dla bielskiej policji był dobry. Odnotowano 9% spadek przestępczości przy jednoczesnym wzroście wykrywalności o 2,5%. 637 zatrudnionych na terenie miasta i gminy etatowych policjantów zatrzymało ponad 3600 podejrzanych, z których 169 znalazło się w areszcie. Policjanci na tzw. gorącym uczynku ujęli aż 1089 osób.
Kolejną ważną kategorią dla naszych mieszkańców jest kwestia dotycząca tak zwanych wykroczeń szczególnie uciążliwych. Mam tu na myśli wszelakiego rodzaju zakłócenia porządku, spokoju publicznego, naruszenie przepisów wynikających z ustawy o wychowaniu w trzeźwości, czy też kradzieże mienia niższych wartości, zniszczenie mienia. Dynamika w tego typu kategorii wykroczeń odnotowaliśmy ponad 5149 czynów z tejże kategorii więcej niż w analogicznym okresie roku 2011.
Bardzo ważną rzeczą, którą tutaj wielokrotnie podkreślamy i dziękujemy Państwu, tak zwane służby ponadnormatywne, czyli te służby, które są sponsorowane przez miasto. W 2012 roku mieliśmy takich służb 1180, wykonano w ramach nich prawie 300, ponad 330 interwencji, zatrzymano 137 sprawców na gorącym uczynku, 36 nietrzeźwych kierujących, 47 osób poszukiwanych, a wylegitymowano blisko 10 tysięcy osób i nałożono blisko 900 mandatów.
Od kilku dni, chcąc zatelefonować do ratusza, nie musisz posiadać telefonu. Wystarczy internet, komputer i mikrofon. Świat idzie do przodu, a za postępem technologicznym starają się nadążyć również służby informatyczne magistratu. WebPhone to ostatnia odpowiedź na wszechogarniający nas internet. Zainstalowanie apletu Java w naszym komputerze pozwoli teraz na korzystanie z internetowego komunikatora umieszczonego na głównej stronie Bielskiego Ratusza. Korzystanie z WebPhone'u przynosi oszczędności i jest przy okazji trendy.
Jest to kolejny kanał dla komunikacji mieszkańców z Urzędem Miejskim. Działa to w ten sposób, że każda osoba, która ma dostęp do internetu bez dodatkowych kosztów, podkreślam właśnie, że bez dodatkowych kosztów, bo ktoś, kto internet ma, to koszty dostępu do internetu ponosi i ma właśnie ten dostęp do internetu, dysponuje komputerem z mikrofonem i ze słuchawkami lub z głośnikiem, może się właśnie już bez dodatkowych kosztów poprzez naszą witrynę internetową www.um.bielsko.pl połączyć głosowo z Urzędem Miejskim. Działa to, to jest zintegrowane z takim drzewem zapowiedzi głosowych. W ramach tego drzewa, wybierając odpowiednie cyfry, można, jeśli ktoś zna kod kreskowy pisma, które złożył w Urzędzie Miejskim, wystukując ten kod kreskowy, system od razu podaje, kto się tą sprawą zajmuje i może od razu połączyć do konkretnego urzędnika, który się tym zajmuje. Jeśli ktoś nie zna tego kodu kreskowego, ten system zapowiedzi głosowych umożliwia połączenie się z centralą telefoniczną i centrala telefoniczna już łączy z konkretną osobą, z którą chcielibyśmy się skontaktować.
W Urzędzie Stanu Cywilnego jubileusze pożycia małżeńskiego. W minioną środę i czwartek kolejne dwie tury małżonków świętowały swoje złote gody. Tegoroczny luty jest wyjątkowy, bowiem tylko w ciągu jego ostatnich 2 tygodni w Urzędzie Stanu Cywilnego jubileusze 50-lecia pożycia małżeńskiego organizowano aż 4 razy. W ubiegłym tygodniu wśród świętujących par znalazła się i taka, która swoją wspólną rocznicę zawarcia związku małżeńskiego obchodziła po raz 62.
Wszystkie pary świętujące Złote Gody otrzymały z rąk prezydenta miasta Jacka Krywulta honorowy medal przyznawany przez prezydenta Rzeczypospolitej. Para o 62-letnim stażu uhonorowana została specjalnym dyplomem. Wszyscy zaś otrzymali życzenia i kwiaty, a z ust proboszcza parafii Opatrzności Bożej księdza doktora Andrzeja Mojżeszki życzenia Bożego Błogosławieństwa na kolejne lata. Uroczystość zwyczajowo zakończyła wspólna sesja fotograficzna oraz miłe spotkanie przy lampce szampana i filiżance kawy.